Tak szczerze, to bym wyruszył na taką krótką wyprawę. W sumie łopata mi niepotrzebna, kilof raczej też. Oho, tu trzeba uważać. Tam można zlecieć i to nieźle. Więc ruszamy na przygodę do dżungli. Tu jest kolejna panda, ale jej na razie nie będę porywał. W sumie jedzonka nie zabrałem, więc jakąś, e, jakiegoś melonika trzeba będzie tutaj dorwać. Jest i on. U, ale meloników. Co prawda one nie odrastają, więc trzeba uważać na nie. No tak jak wszystkie pozbieram, to już potem nic nie zostanie. A, no i dobra, nic tu w sumie ciekawego nie widać, niestety. O nie. Czyżby tu była wioska? No kilka buraków to pozbieramy w takim razie. Żeby były nasionka, o właśnie. Tutaj są jakieś nasionka. Tu są jakieś nasionka. Uuu, fioletowe te mają. Znaczy wiesz co, to jest bardziej wioska w... W tym takim tajdze. Ale na skraju dżungli. Pokradam ich trochę. O, jest kartograf.
No to jest w ogóle drugie piętro. Ej, tam jest skrzynka, ale ja chcę się tam dostać. Ty, tam nie ma wejścia. Naprawdę? Naprawdę tu spadłeś, gościu? Dobra, ja zrobię coś brzydkiego, ale no, muszę ich okraść. To jest silniejsze ode mnie. Czyli wespniemy się troszeczkę. Ja mam jakąś siekierkę? Mam i to nową. Tam chyba od dołu było wejście, co? Jakieś mapy, jakieś kartki. Tak, tu od dołu było wejście, no to brawo ja. Ale w takim razie naprawmy domek. I chodźmy dalej. Dzwonu nie będę im kradł. Dyń chyba raczej nie potrzebujemy. Ty, ale to jest fajne. O, i mam jagodę. Trzy jagody, to gdzieś tam u nas zasadzę. To jest fajne akurat. O, bardzo chętnie zobaczymy niespodziankę. Te fajnie nawet te domki są zaprojektowane. Uuu, ale to to zabieramy. Akurat klaty nie miałem. Buty miałem, co? Tak. Ale kilofik. Może zamiast tego dirta i mieczyk zamiast e, tego mojego starego mieczyka. Spoko, domi, spoko. Tu jest ten piedestał, co? I biblioteczki, ale biblioteczek nie chcę im kraść. No bo wiecie co? Bierzemy je. Akurat książki to nam się przydadzą.
Domi, bo padło takie pytanie. W sensie od z mojej strony. Co ty na to, żeby zrobić jakąś zbiórkę na mini serwer Minecraft? Na Java, ale też na No Premium? I po prostu wpuścić tam typu, wiesz, tylko nie mówię o serwerze takim prawdziwym, tylko jakiś taki serwerek na na przykład pięć sześć osób. I jakby się udało z-, z-, uzbierać, bo to są tanie koszta, jeśli chodzi o taki serwerek. To by się kupiło taki serwerek i po prostu na nim grało. I oczywiście wstęp byłby dla wybranych osób. W szczególności tych, co się na niego zrzucały, a reszta, no to by było wiadomo. Ale serwerek byłby dwadzieścia cztery na siedem, czyli nie trzeba by było, e, żeby ktoś był online. Nawet jakby nikogo nie było, to serwer by działał. No i dobra, i to chyba tyle z tej wioski. Ciekawe, czy tam u góry jest jeszcze domek, ale pewnie nie. No nie widzę. Z jednej strony poszedłbym dalej, ale boję się, że nie trafię potem do domku. Ale może wejdziemy sobie tutaj chociaż. Ale powiem wam, że serio zaczynają mnie denerwować te... Wow. Fajnie to wygląda. Zaczynają mnie denerwować te punkty na streamie, bo ludzie wchodzą, zostawiają sobie streama online i wychodzą. To jest trochę irytujące. W sensie, wiecie, nikt tego nie słucha, tylko gdzieś tam wyciszają. Ja myślę, że jest ktoś na streamie, chcę z nim sobie pogadać. W rzeczywistości nie ma nikogo. Dobra, wracam do domku. Mała przygoda była. Ten domek chyba odwiedzałem. Teraz jak tu wrócić? Spróbujemy tak o... Może tędy?
To jest gdzieś w tym kierunku. To jestem przekonany na sto procent. O tyle dobrze, że tam chyba jesteśmy akurat na skraju dżungli. Czyli jak się dżungla skończy, to po prostu będę w domku. Gorzej, że się noc zaczyna robić. Końca dżungli nie widać. No już niedaleko. Dawaj, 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 biegnij. Nie wiem, czy mieliśmy buraki, ale w razie czego mam sadzonki. Z tej strony też jakieś wejście by się przydało do domku. A tak trochę w sumie ciężko do niego się dostać. Już biegnę, już, już. Zobaczmy prezent od Nitrax. Ulala, dziękuję bardzo. Co tu się stało się? No to fantastycznie. To się nazywa dobry prezent. To wiesz co? W takim razie musimy gdzieś wybudować biblioteczkę. A, buty zostawiam żelazne w razie czego. Buraki, nasiona buraków. Na razie byle gdzie to wsadzę. Ale skoro jest tak, taka sytuacja, to wydaje mi się, że w tym miejscu jest konieczność wręcz wybudowania wielkiej biblioteki. Znaczy wielkiej, no po prostu biblioteki. Mam osiemnaście książek, więc z tego zrobimy kilka po prostu półek. To już się kończy, co prawda. U, ale nawet spoko, już mam pomysł, jak to zrobić. Będzie świetne, zaufajcie mi. O nie, ten kuguar, czy jak on tam się nazywa, tu biega.
Tu powiedzmy byłyby schodki i to wszystko będzie piętro niżej po prostu. Tylko tu jest jakieś zejście do tunelu, no ale trudno. Tak szczerze, skoro Igorek i tak nie wbija, to zamienimy <laughs> trochę schodów na po prostu kobla. No on i tak nie wbija, to się nie obrazi. A w sumie pozabierał cały dioryt, jaki mieliśmy. A tu są schody, dobra, nieważne. Zabieramy je stąd. I dioryt też. Będziemy kraść. Zostawimy mu w nagrodę ten żwirek. I cyk. I w tym miejscu byłoby... No, w tym miejscu już by była podłoga. Myślę, że tak to będzie ok. Cyk, cyk, cyk. czterdzieści cztery to na razie wyrzucimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz wejdziemy po stół. Ja tu nie mam w ogóle miejsca. Ale przynajmniej będzie motywacja, żeby schodzić tutaj. Robimy cyk. I teraz co? Wydaje mi się, że dopiero w tym miejscu stałyby książki. Ale dobra, mam jeszcze żelazny. To zużyjemy, a czemu by nie? I cyk. I dopiero teraz podłoga. Tutaj też by była podłoga, tylko właśnie, tu już by było finalnie, myślę.
Teraz jak to zrobić, żeby to sensownie wyglądało? Ten dioryt to ja w sumie zużyję tutaj. Co prawda tu jest taka kopalnia diorytu. Ale to sobie po prostu zostawię takie wejście do kopalni diorytu. I dobra, teraz tak. Potrzeba trochę drewna. Może stąd sobie wybierzemy. Sześć biblioteczek będzie ok. Pasuje mi to. O nie, o, bałem się, że się zminimalizuje gra. Cztery, wtedy tu raz, dwa, trzy i cztery. Jestem w stanie nawet zrobić coś takiego. Tutaj też. I z tej strony w takim razie też. I co, resztę podmienić na szkło? Powiedzmy, że jeszcze tu by było tak. Więcej, więcej, więcej. Cyk, cyk. O nie, spadłem. To może zróbmy coś takiego. To usuńmy. I resztę podmienimy na szkło. O ile jeszcze jest szkło. W sumie na budowę tego, tej zagrody pandy poszło. No właśnie. Co prawda jest trochę piasku. Dobra, zrobimy potem tu takie pomieszczenie po prostu fajne. Tylko szkło będzie trzeba zdobyć. Ja mam straszne wyrzuty sumienia usuwając taki piasek, bo on jest naprawdę fajny.
A potem jak go tak zastępuję, to tak brzydko to wygląda trochę. Ale dobra, no. W sumie tu są... Nie, gdzie ja te piecyki dałem? Tu były piecyki, halo. To weźmiemy sobie jeden piecyk. Postawimy tu, damy to, damy to. E, te ścianki jeszcze, co? Nie, dobra, tylko tu zrobimy ze szkła. Te ścianki się jakoś tam inaczej zagospodaruje. Dobra, no poczekamy jeszcze trochę na to szkło. Fajnie by było chociaż to skończyć. No, jeszcze dwa szkła. Dawaj, dawaj, dawaj. Może póki co po prostu oświetlmy to w ten sposób. Diory, tu są schodki, tu zostajemy. Trzeba pójść w kimę. Przy okazji, co mi tu wyskoczyło? Nie, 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 to tego byśmy nie chcieli. O, teraz jest ok.
No i tak naprawdę mamy gotowe pomieszczenie. Tylko tu jeszcze trzeba inne zejście będzie zrobić. Wydaje mi się, że zejście zrobimy cyk. I w tę stronę może? Chyba że jeszcze jedną kratkę w dół i wtedy. Skoro Nitrax chce mieć tu pokój, to to przerobimy jakoś. A, chyba że ona tu będzie miała pokój, no to okej. Ale i tak to przejście jakoś przerobimy. Będzie ładniej. I dobra, myślę, że na razie takie pomieszczonko może być. Wiadomo, że trzeba je potem trochę ulepszyć. No aktualnie to może nie jest za piękne, ale jest. Jakąś tam swoją funkcję będzie spełniać. Tu się gdzieś doda jeszcze skrzynię oczywiście. I będzie super. I co YouTube? Ja myślę, że tutaj skończymy nagrywanie na YouTube. Także dzięki za uwagę i na razie.